No, bo tak śmiesznie. Tak sobie gadamy. Co nie?
Mam już wiadomość przygotowaną, żeby narzekać na orzełka.
No i zajebiście.
O, już. Ale napisałem. Chujowo.
Ale on gra w Isaaca.
No cały czas gra Isaac, zawsze gra Isaac. A ja chciałem poczekać z pingowaniem go do 57. A ja mogę wbić do orzeła na serwer. <laughs> Jej, mam IP. Mam IP.
To daj mi IP.
Nie.
Czemu?
Bo wiesz tam teraz.
Nie wbiję, daj mi IP po prostu, no.
Gdzie mam wysłać?
Gdzie chcesz.
No wiesz co, może mi się nie chce wysłać.
No okej. Okej. O, orzełek jest u nas, na VC. Orzełek jest na VC 1.
Ej, dlaczego wyłączyłeś serwer orzeł właśnie?
Zresztą, a czemu chciałeś wejść?
Nie, bo jestem na liście serwerów i widziałem, że był włączony i teraz nie jest włączony.
No, faktycznie.
No bo restartuję go.
Seks. Ja się spiłem na drzewie, jak zwykle oczywiście. Czy ja mogę się zbliżyć do was, bo ja się na drzewie zespiłem? Albo dobra, w sumie mogę być na drzewie, niech będzie.
O, creeper! Ła! <laughs> Nie! Moby, to jest mobów!
Będzie zabawnie, dobra.
<laughs> Okej.
Dobra, musimy znaleźć jedzenie, orzeł.
Ale jeszcze nie zaczynam, by...
I dać je śliwce. A, ja się pytałem ciebie śliwa wcześniej, po co ten flint był u ciebie.
No, żeby na przykład podpalać zwierzęta i od razu mieć pieczone mięso. Nice.
Fajnie, orzeł. Fajnie, <laughs> orzeł. Teraz ja też jestem na drzewie.
No to zostań na drzewie, zostań na drzewie. Będzie bezpieczniej.
Nie, schodzę tutaj. Daj mi opa, odbudujemy to.
Nie, zostaw już to. Za tą pająk idzie kądziu.
No ja pierdolę. Daj mi opa na chwilę. Nieprofesjonalny start, co to jest? Śliwa, mamy węgiel tutaj.
Dobrze, dobrze.
Patrz. Węgiel. Creeper rozwalił nam węgiel.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, orzeł nie słyszy. Jest AirPods syn.
O, team robi teamy, patrz.
He do be doing the team.
3, 2, 1, lecimy.
Turu, turu. Śliwa, szybko kopalni szukaj.
Nie mogę niszczyć!
O, to jest spawn.
Nie mogę niszczyć!
Aha.
Co?
Spawn radius na 8 dałeś, fuck.
Co dałem?
Spawn radius na 8 i nie można przy spawnie niszczyć rzeczy.
No nie da się niszczyć spawna. Tylko moby mogą niszczyć.
No jaka szkoda.
No, na razie szkoda, a potem jak będzie walka główna, będziesz miał to usunąć.
No.
No to usunę.
Ja robię crafting.
Dobra. Ja poszukam szybko jeszcze kopalni może, żeby... O, jest kopalnia.
Znaczy crafting, tak, crafting na środku.
O, dobrze, dobrze, dobrze.
Jest kanion. Jest gdzie...
Tak, ja tam wchodzę, ja tam wchodzę.
Może jesteś z nami?
W sensie tworzę rzeczy sobie szybko.
Okej, dobra. O, żelazo mam, śliwa. Od razu parę żelaza tutaj jest.
Mam auto jumpa, mam auto jumpa. <laughs> Fuck.
Gdzie jesteś, końcu tutaj? A, widzę cię.
Co mam? Masz crafting i...
Nie wiem, co byś chciał jeszcze.
Muszę wyłączyć autojumpa, kurwa.
Mamy już żelazo, znalezione żelazo.
Przepraszam.
Ja teraz idę. Śliwa, masz kilof do przepalania rzeczy, ten?
Czekaj, muszę wyłączyć autojumpa.
A ja idę szukać zwierzątek. Ja idę szukać zwierzątek już.
Ja idę szukać jedzenia, tak?
Okej.
Tak, my szukamy jedzenia i wracamy do śliwki później, a śliwka w tym czasie znajdzie nam żelazo.
Tak.
O, znalazłem więcej żelaza, mamy wykopie też.
Tylko jedno żelazo. Gdzie jesteś?
Ale ja już wykopię je. Ja zaraz ci je przyniosę.
Dobra.
O, i mam flint. Zaraz. Już znowu zapomniałem, do czego flint miał być.
No do zapalniczki, żeby podpalać zwierzęta, żeby były gotowane mięso.
Większą kopalnię mam. Większą kopalnię mam, jakby co.
Idę, idę, idę.
Poggers.
A czemu orzeł tak daleko poszedłeś już bez nas?
Dobra.
Bo poszedł po zwierzęta. Szukać zwierząt, dobrze.
O! Ale ciemno, czekaj, bo ja mam ustawione gammę niską. Video settings.
Masz gammę niską ustawioną.
Brightness, znaczy brightness w sensie.
Ostatnim razem graliśmy w Minecrafta po prostu w fake dungeon. Qingxiang Dungeon. O, good mój.
Kurde, walczę z zombiakami.
Ja umrę, bo...
Zombie villager!
Ja umrę, ponieważ noc, ale wiem, gdzie są moje rzeczy, więc spokojnie. Nic się nie stało.
Zombie villager, chłopaki.
Okej.
To niepotrzebny jest teraz nam, w sensie, nie wiem, może...
Okay. Nie wiem, dlaczego czym się ekscytujesz? Wow, zombie villager.
A, no dobra.
Nie ma, będziemy teraz curowali potkami, które będziemy mieli za tydzień villagera.
No dobra, masz rację.
Około.
Nie, w sumie potki można zrobić teraz, tylko trzeba znaleźć Brewing Standa w skrzynce.
Nie można, bo nie mamy brodawek. You bitch.
A brodawki trzeba było na pewno?
Tylko do jednej potki trzeba było brodawek i to nie był na pewno weakness. Chyba to był poison.
Ktoś chce żelaza?
Ja za dużo rzeczy nie mam.
Dwa creepery!
<laughs>
Tu. <laughs> Vine boom taki.
Jest jedzenie jakieś? Potrzebuję trochę jedzenia.
Jest.
Fajnie, jakby deszcz nie padał zawsze. Dobra, tego na razie nie potrzebujemy.
Dobra.
Dobra, już przydadzą jakieś.
Dobra, lecimy, panowie.
Okej, mam gravel.
Panowie, skóra jest ważna, może weź żelazo.
Zobaczenia po drugiej stronie.
Dobra, ja idę na pozytywne, prosto na pozytywne, na negatywne Z.
Wziąłeś wszystko?
Tak, wziąłem wszystko, co
Co?
Mam wszystko.
trzeba. Ja na negatywne Z, na
Na pozytyw...
Śliwka, weź rzeczy może.
negatywne Z. Ja poszedłem w przeciwną stronę od jaskini, więc wyjdźcie przez górę.
Okej. Ja pójdę w tą stronę, więc ty idź tam.
Ja idę przed siebie.
Dobra, ale...
Ale w które przed
A dobra, idę tam. Na róg idę.
No,
siebie idziesz?
Wiem.
rogiem, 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 no.
Wiem. A w ogóle Bogosia mi zdradziła przez przypadek, absolutnie, że już znalazła wioskę. Ona znalazła.
Okej.
Dem. Ale ciekawe, czy zabrali villagerów. Czy nie są...
Właśnie wiem. Jeżeli zabrali, to oznacza, że będziemy wiedzieli, że to jest ta wioska konkretna. Będziemy wiedzieli, gdzie zaczekać ewentualnie.
No. A jeśli będą dali villagerowi, to możemy ich zabrać.
O fuck, ale góry.
Znalazłem wioskę właśnie! Dzisiaj umarli moi rodzice, ale znalazłem wioskę.
O.
<laughs>
<laughs>
Moi rodzice zrobili rozwód. Mój tata jest jak łabędź. Ucieka, gdy są dzieci. Rodzą się.
Ale mam wioskę na serio, chłopaki. Essa, Poggers.
A zobacz, czy są... Może to jest ta wioska właśnie.
Jeszcze nie jestem tak blisko, aż spokojnie. Widzę ją w oddali. I ja sobie zrobię spawn pointa tutaj od razu.
Owca, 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 owca.
W jakimś łożu. Zanim mnie creeper wysadzi jakiś.
I wszystko inne. A! Czemu to jest szkieletów?
Chyba byli ludzie. O!
Czemu to jest wiedźma? Dawaj mi to. O. Mam już ten. Trzy. O nie!
Mam dużo hay bali.
O nie! O nie! Śnieg! Wpadłem w śnieg.
O nie, śnieg.
<laughs> No mam teraz taki górzysty teren i mam taki śnieg. O nie, nie mogę przez to przechodzić.
Mój najgorszy przeciwnik.
No właśnie, sypnij śnieg.
Śliwa umrze zaraz. Zrób sobie buty ze skóry sobie zrób szybko.
Ale jak? Skąd ja wziąłem skórę?
No.
Łódką!
Nie było jej w skrzynce.
Nie! Łódka też się tonie!
<laughs>
To kop się.
Czekaj, bo mnie zombie tutaj wpycha do tego. Ja zamarznę zaraz. O, zombie zaraz zamarznie. Dobra.
<laughs> Ale nak nie wymyślił.
Po prostu, jest po prostu bity. Chłopaki, ja zamarznę zaraz.
O, zimno mi.
<laughs> To...
Okej, mogę tędy przejść, mogę tędy przejść, mogę tędy przejść.
<laughs>
Dobra. Nie, fuck, fuck, fuck this, ja nie idę górami, bo mi się nie chce.
A ja znalazłem dużo wieśniaków. I zamierzam ich zabrać na własność.
<laughs> Dobrze, ej.
Poczekam, aż będzie dzień może.
Tylko tam też zostań, bo imagine jakby tam właśnie ona byłaby skończyła i by się mógł zabrać, po koleżeńsku zabrać wszystko, co ma.
Lucik!
<laughs>
<laughs> Ej, a śmiesznie by było, jakby ona weszła do gry, ja bym całą wioskę po prostu wykopał i nic by tu nie było.
Nie, Kądziu, po prostu zrobisz jej prawdziwego komornika, zabierzesz jej też życie. <laughs> Zabierzesz jej wszystko, co ma.
Wioskę! Mam wioskę!
A może to właśnie ta jest? Właśnie musimy wszystkie wioski zlutować tak absolutnie.
Musimy zapasowych wieśniaków będziemy gdzieś po prostu.
No, po prostu ukryjemy w trzech różnych miejscach wieśniaków pod ziemią.
Fuck.
Może nie aż tak głęboko, bo później byśmy mieli ich jakoś wykopać. Chociaż teoretycznie możemy ich wykopać, jak już będzie nether, po prostu możemy ich kolumnami bąbelkowymi wyproszyć na zewnątrz.
Jestem na borderze.
Wioska z... A nie, myślałem, że mała ilość celowania, ale jednak nie.
Już na borderze?
Jednak jest większa, niż mi się wydawało. Dobra. Ja ukrywam tutaj dwóch villagerów, czy ile ukryć?
Po prostu jeden dom.
No wszystkie, jak najwięcej jak jest.
Tylu ile znajdziesz. Tylu ile zdołasz.
Fuck.
I najlepiej w jedno miejsce, nie że po prostu schowasz ich w dwa bloki pod ziemię w jednym miejscu.
Okej, mamy jednego villagera schowanego do łódki. Okej, jak głęboko?
Bo tak, żeby nie było ich słychać, czyli mówię, najlepiej w jednym miejscu.
Jak najgłębiej. I mam wełnę, więc mogę sobie będę suszyć łóżeczko. By the way.
By the way to dobrze bardzo, by the way.
Ja w łódkach będę.
Ale ja ich zamierzam zrzucać z kilkunastu bloków.
No ale w łódce to chyba nie dostanę damage'a.
Nie wiem. A to nie jest tak, że go gracze nie dostają damage'a?
Nie no, w łódkach chyba nikt nie dostaje damage'a.
Chcesz przetestować na wieśniaku?
Ale i tak mam resursy i wodę, więc mogę zrobić sobie...
To na jeden starczy. No. I tak mamy zapasowy, więc nam starczy.
Mogę sobie zrobić tego.
Mogę zabić Iron Golema. I guess.
No a ja mogę zrobić sobie i tak ten. Wiadomo co.
Mogę zrobić twoją mamę.
Chodzi o to, że prawdopodobnie Kod Pingwin będzie drugim, kolejnym aktywnym teamem, tego co wiem. Ten chłopak chce tryhardować, Paulina bardzo chce tryhardować mocno, Gosia chce tryhardować.
Chcę pokazać Siwkowi.
Ogólnie już jak Steve'ek rozmawia z Pauliną, to już wiadomo, że to będzie taki team, że mają wiedzę, więc mogą być na przykład denerwujący, na przykład wiedzą jak, nie wiem, jak na przykład coś zrobić, prawda?
No.
Okej.
Jest mądry, ale będzie bardzo słaby w klepę.
No to niezbyt dobrze.
Na pewno.
Tutaj trzeba być i mądrym, i dobrym w klepę. No właśnie.
Nie dostają damage'a, jak spadną w łódce.
Okej, mam dwóch wieśniaków.
Ja mam jednego póki co.
Ja wezmę trzech wieśniaków, zabiję resztę i pójdę dalej. Zgubiłem się na schodach.
Znaczy na pewno chcę trzcinę, to wezmę.
Właśnie nawet nie wiadomo, czy potrzebujemy trzcinę, no właśnie.
Cukier. Cukier, książeczki potrzebujemy.
Ale bardziej po co nam... Dobra, może tak. Chodź tutaj.
Ale tak będzie potrzebne, więc farmę trzciny się warto było mieć.
Ta, zawsze warto mieć.
Najbardziej moim zdaniem ekscytujący moment jakby serwera to jest sam początek, w sensie pierwszy dzień, jak włącza się serwer, bo jest dużo osób i jest actually jakaś dość spora szansa, że się spotkacie bez przedmiotów jakby, wiecie, o co chodzi.
Ta.
Będzie klepa nie taka na diamentowe jakieś specjalne sety, tylko na... No.
Nigdy nie spotkałem tak nikogo w ten sposób.
No, ale wiem, że się spotkali przy pierwszym i jest jednak większa szansa, nie ukrywajmy. Są też te emocje, że możesz spotkać faktycznie kogoś, przynajmniej ja mam.
No, możesz spotkać kogoś, kto swoje 30 minut spędził na siedzeniu w jednym miejscu i kopaniu diamentów. Ja schowam jednego villagera i idę biec dalej. Zwiedzać. Musimy... Orzeł, jeszcze warto by było znaleźć pillager outposta.
Mam wieśniaków, mam w sensie kolejny villagerów.
Kolejną wioskę. No dobra, trzy wioski. Essa. Nie wiem, czy zdążysz w 7 minut znowu ich schować. Tylko tam zostawię też.
Dobra, nie zdążę chyba schować, bo już są za daleko. O! Orzełek! Spotkałem orzeła.
O, to twoja?
To średnio liczby.
Tak, to moja, moja.
No dobra, a to
Wiesz co?
To biegnij dalej,
spierdolę.
No,
biegnij dalej.
To spierdolę.
biegnij dalej, biegnij dalej, no. Dobra, schowałem...
Możemy ją spalić. Możemy po prostu spalić wioskę.
Tak, schowałem dwóch villagerów, więc chyba git. Co nie?
No. A, kordy trzeba zapisać tego. Żeby się schował villager.
No wow! No wow!
I teraz czas na palenie wioski.
Ameryka be like.
Ja.
Okej.
Jeszcze do łodzi pójść? To zdążę do łodzi pójść, mam jeszcze jakieś 2 minuty.
A jeszcze zdążę ten, sobie zlutować tą wioskę, jeśli chodzi o ten, o jedzenie.
No teraz chcesz spać? Dobra.
Nie, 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 nie chcę spać, tylko chciałem sobie...
Ale możemy przespać, żeby nie było nocy jeszcze.
Dobra, przespimy. Mimir chociaż.
Od razu instant.
Dobra, mamy półtorej minuty, jakby co.
To mało.
To dużo bardzo.
Ja muszę jeszcze zabić villagerów wszystkich, a nie
Może skrzynkę jeszcze tam powinien zlutować.
Buried Treasure Map mam. Paki, idę szukać.
Albo się boję, jednak nie, jednak nie, boję się, jednak nie, jednak nie, jednak nie, nie.
Czego się boisz?
No, tych villagerów.
A, no. Nie masz tarczy? Imagine.
Znaczy mam tarczę, ale nie mam zbroi nawet.
Nie masz tarczy.
Oni nie mają najmniejszych obrażeń. Jeszcze gościu jest, <laughs> jeszcze jest chyba z tym, wiecie, no.
Z siekierą.
No.
Johnny.
Nie, nie Johnny, tylko ten, no, wiecie, że rajd i te sprawy, no, banerem.
Banerem. Dobra, ja z delfinem płynę. Jeszcze półtorej minuty na znalezienie tego skarbu. Uda mi się. To była jakaś ta metoda, że to było zawsze na środku chunka. Czy tam
Było takie coś, że masz takie kordy jakby chunka, to się umieści w jednej chunka i masz to na 9-9.
9-9 dokładnie. Czyli na... No dobra, prawie na środku. F3 plus G.
Kolejna wioska, widzę.
A nie, to nie, jeszcze nie F3 plus G.
Pewnie kondzia.
Nie, ja poszedłem w drugą stronę jeszcze.
Jest na plainsach. Ona. Kolejna.
Chunk. Jak się patrzy, gdzie jest to chunk?
Ale już kończy się czas, więc tutaj zakończę moją przygodę w tym miejscu.
Śliwa.
Co?
Gdzie się patrzy na bloki chunka odpowiednio?
Tylko zapiszę sobie kordy.
Masz X, Y, Z, potem masz blok, a potem masz chunk.
Dobra, koniec. 5, 4, 3.
Fuck! Hej, Bale!
Koniec. Koniec, zatrzymuj.
Czekaj, sekund.
Musisz włączyć. Śliwka. Musisz wyjść.
Okej, ja już wychodzę.
Okej.
Dobra, i jeszcze zapisałem ten.
Chciałem się zakopać pod ziemią najpierw.
No właśnie też, ale... Mogłeś powiedzieć trochę szybciej.